Cześć!
Cześć!
Przemek, Przemo, Przemek z tej strony i
Łukasz Łuki-Woźniak, witamy Was w kolejnym odcinku rozmówek.
kawy i planszówek.
Dzisiejsze rozmówki będą po pierwsze pewnie krótsze, ponieważ ile można słuchać zatkanego nosa alergicznego Łukasza?
I sobota też jest fajnym dniem, żeby go po prostu aktywnie wykorzystać. Ile można siedzieć przed tym komputerem do jasnej, ciasnej.
Nie.
Wyjdźcie, pobiegajcie, coś poróbcie.
Ale posłuchaj, myślę, że część osób nas słucha.
A że słucha? No.
Ale dzisiaj też jest wyjątkowa kawa, ponieważ zapowiemy pierwszą po długim okresie przerwy grę na Zagram w to.
No tak. Tak.
Pojawiały się jakieś pytania czy domysły, co się dzieje, co się dzieje. I przypomnijmy może na początku, albo później, wrócimy. Teraz pierwszy temat, czyli Imperial Settlers aplikacja.
Tak. Odpalam.
Słuchajcie, wydawnictwo Portal Games ma swój oddział Portal Games Digital.
Digital. Mają taki fajne logo digital. Mhm.
Tak, mi się też podoba. No i zasadniczo, ja nie wiem, czy to nie jest ich pierwsza gra, o tak powiem, ale to jest pierwsza gra, którą ja gram, czyli Osadnicy Wykreślane Imperium.
Tak.
Jakiś czas temu grałem w wersję fizyczną, ty chyba nie.
Mhm. Mhm.
I gramy teraz w wersję telekomórkową aplikację, o, tak można powiedzieć.
Tak. A to jest gra autorstwa Ignacego Trzewiczka. Tak? Zgadza się.
Tak jest. Przemo, jakie wrażenia z samej aplikacji?
Bardzo mi się na samym początku podobała już czcionka i taki styl wszystkiego, wiecie, jakby no, klimat takiego rysowania sobie po zeszycie po prostu, jak w szkole, więc to jest przyjemne.
To jest prawda. W ogóle klimat osadników Narodziny Imperium sprzyja temu, tej lekkości tej gry, że tak powiem.
W sensie, a propos zeszytu i że wygląda to po prostu jak pisane ręką, to mi się skojarzyło, że no co, ja na nudnych lekcjach grałem w piłkarzyki na kartce, a na telefonie Snake, no Max, nie?
W sensie piłkarzyki, to znaczy piłkarzyki to było to, że
Tak. No i ja bym się nigdy niczego w życiu nie nauczył, no nie skupiłbym się na lekcjach.
wyobraź sobie, że masz taką grę, a nauczyłeś się czegoś?
Też prawda, więc po prostu lepiej bym wykorzystał piłkarzyki, nie?
No.
Czas na piłkarzyki, to prawda.
Ja na przykład kiedyś, w sensie ja po pierwsze rysowałem, jak była ta z boku
Ty zawsze rysujesz.
margines.
Ja mam wrażenie, że to nawet nie jest to, że ty masz po prostu wolną chwilę i rysujesz, tylko jak po prostu jest jakiś fragment mózgu, który w tym momencie nie pracuje, to tam on musi zacząć rysować po prostu, a ta pozostała część i tak na przykład rozmawia z kimś albo coś innego robi.
Tak. A najgorsze jest to, jeżeli są spotkania, które są w miarę poważne, wiesz, o co chodzi? I biznesy, corporate, nie, papier jest właśnie taki, że wszyscy go widzą, więc ja jestem świadom powagi spotkania, tego, że my coś tu negocjujemy ciężkiego, a ręka moja idzie i jest szlaczek, który symbolizuje tam magię czy coś, prawda?
Tak, tak. Wszyscy myślą, że ty tam notujesz coś, a tam patrzysz i... A. Tak. Tak. A rysujesz strzałki.
I wtedy Nagle tracisz pozycję negocjacyjną.
Dokładnie. Miecz jakiś coś. Tak. Tak. No ale wiesz, jak narysujesz miecz, to może, że jesteś taki bardziej, wiesz, otwarty i cięty, wiesz, na dyskusję, nie?
Albo że mam miecz w domu.
No, dokładnie, no. Wiesz, możesz rozmawiać bardzo fajnie i sprzedawać coś, a rysować po prostu krew i nie? Podprogowo.
Więc wyobraźmy sobie, że jesteśmy w szkole i mamy taką aplikację i możemy sobie podczas... W sensie wiadomo, że te aplikacje to nie są tylko po to, żeby grać podczas zajęć w szkole.
No oczywiście tak mi się skojarzyło z zeszytem, bo tu jest po prostu kartka, nie?
Aha, okej. W sensie taki jest klimat tej fizycznej wersji i tej wersji.
Wciąż. Tak. Tak.
Osadnicy Narodziny Imperium jest to gra karciana, która jest pewną kontynuacją gry 51 Stan, czyli Nowa Era.
Tak.
Ty znasz 51 Stan, prawda?
Tak, znam. Mhm.
Ja z tych wszystkich gier już kiedyś mówiłem o tym, najbardziej lubię 51 Stan Master Set.
Mhm.
Ale zdaje się, że większy sukces, no zdaje się, na pewno większy sukces komercyjny tak zwany mają Osadnicy Narodziny Imperium, właśnie ze względu na przyjemniejszy temat, też w ogóle klimat tego, że jesteś jakby konkretny naród prowadzisz, konkretne imperium i z wielu innych powodów oczywiście, nie będziemy tutaj analizowali tego może,
Mhm. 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 Tak. Mhm. No tak, no. Wszystkim jest nam bliżej do drewna, kamienia, pomidorów niż gdzieś tam, wiesz.
do postapokaliptycznego świata.
Pewnie, że tak.
Aczkolwiek i ten świat w naszych sercach ma.
Dosyć dużo miejsca, szczególnie teraz, gdy takie czasy są postapokaliptyczne, powoli się robią, więc wiesz, Łukasz.
No, przejdźmy nad tym szybkim krokiem i pokażemy Wam tak naprawdę, jak wygląda ta gra w praktyce, ale jeżeli nas słuchacie, to będziemy starali się pewną dozę narracji tu wprowadzić.
Tak. Tak.
My się z Przemkiem po prostu pościgamy na punkty.
Tak.
Na planszy pierwszej czy drugiej możemy wylosować?
Ścigajmy się. Możemy.
Wydaje mi się, że dla mnie to nie ma znaczenia.
Ja pierwszą, a ty za drugą. I papier, nożyczki.
3, 4.
4.
To ja nie wiem, co czyli pierwsza.
Czyli ja wygrałem, czyli pierwsza.
Czyli ja będę, słuchajcie, nagram, co się u mnie dzieje, więc bez muzyczki będziecie widzieli, co się u mnie dzieje.
Bez muzyczką? Bez muzyczki.
Więc jak działa aplikacja? Na początku mamy dostęp tylko do jednej, tej pierwszej z lewej, co widzicie.
Ja już gram.
Tak w ogóle, to jeszcze, no możesz już rzucić sobie pierwszy ruch, a ja opowiem, jak się to gra.
Mhm.
Gramy, a jeszcze jedna uwaga, będzie można wygrać tą aplikację, haha. Więc to za chwilkę o tym powiem. A więc gramy, instrukcja oczywiście nie dzięki, gramy, wybieramy, na której planszy chcemy grać. Mamy napisane, ile mamy rozegranych partii. Mój rekord nie jest oszołamiający, więc wybaczcie. No i tutaj mamy opis budynków, jakie mamy, więc możemy się wcześniej zaznajomić z nimi. No i lecimy. I teraz co się dzieje? Rzucamy kośćmi, dostajemy pewną ilość tutaj osadników i pewną ilość surowców. I Przemek jest już w rundzie pierwszej. Tak jest. I też mamy żetony przysług. Co rundę będziemy coś tam dostawali. Na przykład wezmę sobie monetę, czyli będę miał dodatkowy jeden surowiec w postaci monety.
No i teraz musimy kombinować, tak? Musimy kombinować, jak najlepiej wycisnąć, czyli jak najlepiej zarządzić surowcami, które mamy. Możemy sobie odblokowywać nasze budynki, możemy sobie odblokowywać pole, na których te budynki będziemy nosili, możemy też zbierać surowce, które są na dole i odblokowywanie tych pól oraz wystawianie niektórych budynków daje punkty. O tak powiem. A więc po kolei sobie pójdziemy. Zbiorę sobie to, zbiorę sobie to, zbiorę sobie to i już wówczas działa ten budynek osadników. Zostało mi jeszcze tutaj jedno drewno, jedno jabłko i jeden człowiek.
Ach, to jest jabłko, ja cały czas pomidory zbierałem.
Jabłko, czyli żywność, prawda?
Tak.
Więc mógłbym sobie teraz rozpocząć, myślę, że tutaj pracę. No i mam jedno niewykorzystane jabłko, trudno. Kolejna runda, rzucamy kośćmi. No i teraz co? Mamy dwa drewna, jabłko, żywność i trzech osadników. Wezmę sobie znowu żeton szczęśliwej monety. Ok. Otrzymuję złoto i otrzymuję, uwaga, jednego osadnika. Dlaczego? Działają moi osadnicy i dwa wyniki pokazały ten sam wynik na kości. I to jest już coś, co możemy powoli tutaj wyczuwać strategicznie, jak się w tej grze będzie działo. Czyli zaczynamy sobie budować pewien silniczek. W której jesteś rundzie? Też w drugiej?
W drugiej. Mhm.
I że tyle opowiadam i... Dobra. Najwyżej jak będziemy za długo grać, to po prostu tu przyspieszymy to. Okej. Dobra. No i co jest ważne, ruchy sobie można cofać, więc ja sobie trochę cofnę ruchów. I lecimy do drugiej rundy, do trzeciej już w tym wypadku rundy. O, pechowo, trzy różne wyniki, czyli nie dostanę osadnika. Bez zastanowienia biorę dar. No i próbujemy iść do przodu. A i teraz, gdy odblokuję sobie mój mostek, tak, to wówczas, pokażę Wam to na początku, gdy odblokuję sobie most, to jestem w stanie wówczas korzystać z tych surowców, które są na dole, pod tym mostem. Ale pytanie, czy ja chcę to zrobić? No może nie chcę tego zrobić. No bo to nie są efektywne ruchy, więc... Ja w ogóle tutaj przepraszam Was z góry, drodzy widzowie, ale nie idzie mi jakoś fantastycznie.
Mi też, także ja w ogóle przepraszam.
Tak? A, okej. No to świetnie. To teraz, o, tutaj przynajmniej, no nie mam też szczęścia na kości osadników, a więc cały czas mam z tym pewien problem.
No, biorę monetę. No i teraz jesteśmy już bliżej, bo tak, raz, dwa, na przykład biorę sobie kamień i teraz słuchajcie, mogę odblokować to pole i uwaga, co się teraz dzieje? Dzięki temu, że sobie odblokowałem takie właśnie pola, to jestem w stanie w tym momencie sobie wystawić ten budynek. Tak? I wówczas jego kształt zasłania mi pola, które już miałem wcześniej odblokowane. No i jego działanie już teraz jest podwójne, przynajmniej powinno być podwójne. Zaraz to się chyba zaktualizuje.
Też sobie to odblokowałem. Które sobie odblokowałeś?
Osadników.
No, ja nie pamiętam, jak się nazywałem.
I teraz dostaję dwóch osadników ponad to, co wyrzuciłem, tak? Bo mam jeden za odblokowanie budynku i jeden za to, że go nadrukowałem. Dobra. Więc tutaj czujecie zasady, czujecie, my sobie zagramy i zaraz pokażemy wam nasze wyniki po prostu.
Tak.
Jak to, zobaczycie, jak to może wyglądać na końcu. Bierzcie pod uwagę, że ja nie jestem super skupiony, więc tutaj może być różnie.
Mhm. No i jak tam? Słabizna.
Ile?
44.
Ja też 44.
Tak?
No, dosłownie graliśmy tą samą planszę, ale mieliśmy inne rzuty, mieliśmy inne te żetony specjalne, te przysług, tak?
No.
I mamy remis.
Tak.
Przemo, bardzo dobry wynik. W sensie bardzo, bardzo słaby wynik. Przepraszamy. <laughs>
To prawda. Zdobywamy rangę służący.
No i co? Jeszcze kilka słów a propos aplikacji, o których można powiedzieć, to to, że za każdym razem, gdy gramy, to wchodzimy jakby prowadzimy jakieś imperium, tak?
Tak.
I ono ma swój zestaw budynków, swój komplet i grając zbieramy punkty, korony i możemy odblokowywać kolejne.
Mhm. Tak.
Więc ja mam w tym momencie odblokowane 3, 6 kolejnych na horyzoncie do odblokowania, ale też jakby zakładam, że wydawca będzie po prostu kolejne do odblokowywania wrzucał.
Mhm. Mhm. Tak.
Więc za każdym razem tak jakby mamy taką inną łamigłówkę.
Tak.
Wrażenia, Przemek?
No, wrażenia są takie, że to jest gra, która wcale nie jest taka łatwa.
Nie.
Wcale nie jest taka prosta. Jakby jest prosta, jeżeli chodzi o zasady, ale nie gra się w nią w tak wcale prosty sposób, jakby się mogło wydawać, ponieważ mam wrażenie, że tutaj krótka kołderka jest tak krótka, że jestem po prostu, czuję czasami paskiem materiału przykryty.
Tak. Tak.
Po prostu.
Małą, małą poduszką, małym ręcznikiem do rąk.
Tak. Tak, więc to jest ciekawe. No na pewno
Zawsze jest tak, zawsze jest poczucie, że nie zdążyłem zrobić tego, co chciałem zrobić.
tak.
Aczkolwiek jest też takie poczucie, że jak na przykład dojdę do brzegu od Adaś, jakby wiesz, na przykład tam jabłka, tak, dostarczę wszystkie, czy tam drewno, czy kamienie na całości, no to też jest takie poczucie, udało się dojść tam do końca, jakąś premię dostać, czy coś takiego, nie?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm. No myślę, że to jest gra, w którą tak naprawdę warto grać w taki sposób, żeby sobie sprawdzić budynki, jak działają, jakie mają funkcje i przemyśleć sobie chociaż jakiś taki wstęp, początek tego, co ja chcę w tej grze zrobić.
Od czego chcę zacząć pierwsze kilka ruchów?
Tak. Bo ta gra jakby pozwala na to, żeby po prostu ją przeklikać i przejść na takim trochę autoplayu i będzie co będzie.
I zdobyć wynik 44 na przykład.
Nie? I zdobyć, tak, dokładnie. Albo możesz grać, nie?
<laughs> Nie. Jaki był twój... Ja na początku miałem mniej na pewno pierwszy mój wynik niż 44, także...
Wiesz co, ja tak naprawdę wciąż wiem, co robię źle.
A.
Ja, wiesz, skończę rundę, jest jakiś tam stan rzeczy, ewidentnie w drugiej rundzie potrzebuję czegoś i ja na to nie patrzę, ja po prostu rzucam i wiesz, i później wybieram tą pomoc, tą jedną z trzech opcji, tak trochę, no chciałbym sojusznika, nie?
Aha. Losowo.
A później się okazuje, że ja potrzebuję czegoś innego, więc z jednej strony często mi czegoś brakuje, a z drugiej strony wywalam do śmieci, nie?
Aha. Okej.
I to jest takie trochę, wiesz, niby się nie przelewa, a jednak marnujemy, nie?
Słuchajcie, naprawdę spoko gra i przechodząc do konkursu, możecie wygrać tą grę gratis. I żeby to zrobić, musicie w komentarzu napisać, jaka jest wasza, mówimy o aplikacji na Androida i iOS-a, czyli coś, co możemy zagrać na naszym smartfonie.
Tak.
Jaka jest wasza ulubiona gra planszowa w wersji aplikacji. Jedno zdanie uzasadnienia, tak?
Ale czyli to musi być gra, która ma swój odpowiednik w planszowej wersji, tak?
Tak. Czyli to jest, wiadomo, że wersja ta aplikacji może być inna od oryginalnej, tego nie sprawdzamy, tak? Ale na przykład przykład z pierwszy z brzegu, Król i Zabójcy.
Mhm. Mhm.
Taki tam przykład, prawda?
Tak. Ale to nie może być Tower Defense jakiś po prostu, prawda?
Klik, a, tak, nie, to musi być coś, co jest planszówką i też jest wersją elektroniczną.
Sobie losowy. Mhm. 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 Tak.
Nie to, że Król i Zabójcy wygra, także to nie jest sugestia odpowiedzi, ja nie będę tego wybierał, powiedzmy.
Mhm. Mhm.
Przemo wybierze i najciekawsze uzasadnienie wygra, tak?
Tak.
Jedno zdanie uzasadnienia, dlaczego ta jest najciekawsza, my ją sprawdzimy, a ty dostaniesz gratis osadników do pobrania.
Patrz, Łukasz, przesuwam sobie to do folderu. Przepraszam, nie tu, przesunąłem za bardzo, do folderu gry, w którym mam taki folder.
No wiadomo, każdy ma folder gry.
I są tu różne aplikacje.
Nie masz ni a, Star Realms masz tylko.
Mam Star Realms i mam, proszę Ciebie, Ganz Schön Clever, mam apkę do rzucania kości, mam apkę do liczenia punktów w Star Realmsach i mam jakąś tam losową gierkę.
Więc wyślijcie, my sprawdzimy to, co zaproponowaliście. Tak. A teraz już w drugiej części programu kilka słów na temat kolejnej gry, która pojawi się na Zagram w to.
Dobrze, Łukasz, więc kolejny segment naszego dzisiejszego porannego sobotniego spotkania dotyczy gry.
Tak.
I kilka pytań, które tak naprawdę nie są moimi pytaniami, ale są pytaniami i głosami naszych widzów.
Tak.
Po pierwsze, mamy czerwiec.
Tak. Tak.
Pół roku za nami.
Tego roku. Tak.
Tego roku, tak. A na Zagram w to posłucha. I teraz z czego to się wiąże?
Tak.
Czy to się wiąże z tego, że faktycznie czekaliśmy na fajne gry, które się pojawią? Czy to się wiąże z tym też, że był koronawirus i pewne rzeczy przymroziło?
Mhm.
Jak to wygląda? Czy zamykamy Zagram w to? Bo to też takie głosy się pojawiają.
Nie, nie, nie. To znaczy tak.
Zadałeś pytanie i odpowiedziałeś sobie na pytanie, bo z jednej strony to mówiliśmy o tym już od kilkukrotnie, ale warto teraz to podkreślić, ponieważ ogłaszamy dzisiaj, czy zapowiadamy, że już jakaś kolejna gra, czy kolejne gry na horyzoncie na Zagram w to są, że tak naprawdę to u nas jest wynik, to czy gra się pojawi na platformie jest wynikiem rozmów wydawcy z nami, gdzie my chcemy poznać grę i stwierdzić, że ona jest fajna.
Tak? Mhm. Mhm. Tak.
Wydawca chce sprawdzić, jakie są, dowiedzieć się, tak, jakie są u nas warunki, jakie są gwarancje, które on musi dać wspierającym i tak dalej. I on się musi zgodzić na te nasze warunki, my się musimy zgodzić na tą grę i później zaczynamy jakby pracę, żeby tą grę pokazać, może też jeszcze w niej dopracować, tak?
Mhm.
I czasami nawet po tym procesie, kiedy już jesteśmy zgodzeni, a wiadomo, może coś odpaść, bo nam się nie podoba, może coś się odpaść, bo wydawcy się nie podoba, nie podobają na przykład te gwarancje albo coś innego.
Mhm.
Dlatego też nie mówimy o tym, jeżeli rozmawiamy z kimś, ani nie mówimy o tym, że z kimś rozmowy się skończyły z jakiegoś powodu, to byłoby bardzo nie fair.
Tak. Tak.
Ale czasami nawet jak już jest po obu stronach chęć, no to potem i tak na przykład życie weryfikuje i ktoś stwierdza, dobra, to jednak nie, albo jednak za rok.
Tak. Tak, tak, tak. Jest mnóstwo czynników, które na to wpływają, że ostatecznie do tego dojdzie.
I akurat w tym wypadku koronawirusa rzeczywiście to miało znaczenie, ponieważ tak naprawdę już ten projekt, który mamy zapowiedzieć teraz, miał być trochę wcześniej i w ogóle jakby rzeczy się opóźniły troszeczkę.
Mhm, mhm.
Więc my pracujemy nad swoimi grami, też za jakiś czas będziemy mówili o naszym kolejnym tytule, też jakieś update'y w związku z Tytanami niedługo będą, ale teraz chcemy ogłosić kolejną grę, która będzie na naszej platformie, czyli Lumerię.
Lumeria. I to jest nazwa, która dotyczy czego?
Lumeria. Nazwa własna. Nazwa własna
Nazwa własna, taka Lumeria taka po prostu.
po prostu Lumeria.
Mhm.
Ciekawostka jest taka, że autorem tej gry jest człowiek, który ma ksywkę Lemur.
Mhm. A, Lemura.
Lumeria troszeczkę, ale wiadomo, to nazwa własna.
Po prostu. Czyli jeżeli ja stworzę grę i nazwę ją Przemo, to też przejdzie. Tak jest plan.
<laughs> Nie wiem, czy to jest ten sam poziom, ale Przemek, wszyscy czekamy, aż w końcu stworzysz grę Przemo. Ja jestem za.
To prawda, dobrze. Ja przepraszam, bo ja wywołuję znowu będą komentarze.
Sam siebie.
Tak, wycofuję.
Ty wywołujesz sam siebie.
Tak.
Przemo sam siebie nominuje do Hot 16 Challenge 3.
Dokładnie.
Zrób grę.
Tak, Lumeria, wracamy do Lumeria, czyli pojawiła się jakaś gra na horyzoncie i teraz jakiej kategorii jest to gra, jakiej wagi?
Tak. I warto podkreślić, że teraz nie mamy ze sobą jeszcze prototypu do pokazania, ponieważ czekamy na taki ładniejszy, który będziemy w stanie pokazać, ale już lada moment będą się pojawiały jakieś wizualizacje, trailery, zapowiedzi i więcej materiałów też na Zagram w to, więc warto przypomnieć sobie o kanale Zagram w to.
Tak. Mhm. Tak. To prawda, odkurzyć go, zobaczyć, co tam jest. Natomiast rozumiem, no nie odpowiedziałeś na pytanie, więc ja się czuję trochę jak w wiadomościach jakbym polityka przepytywał.
Natomiast nie odpowiedziałem na pytanie.
Co tam, co tam?
Dokładnie.
Więc albo jak na egzaminie, gdzie jest, wiesz, przychodzisz z gotowym odpowiedzią, <laughs> wiesz i to powiesz.
I ty wiesz, co wiesz, nie? A nie jakie jest pytanie. Na to pytanie nie odpowiem, ale...
Nie, ja na to pytanie odpowiem. Jest to kategoria gry, uwaga, karcianej, kolekcjonerskiej, pojedynkowej.
O, czyli do czego można by porównać tą grę, tak myślisz?
Kolekcjonerski to jest może o tyle zwodnicze słowo, bo w tym sensie, że możesz kolekcjonować nowe armie, którymi będziesz walczył, ale sama w sobie gra jest taka, że masz armię i ty masz armię i walczymy i potem możemy się wymienić tymi armiami albo zagrać tą samą armią, ale na przykład mając innego boga, czyli inną cechę, albo zagrać w inny scenariusz na planszy.
Tak. Mhm. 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 Okej. Mówiłeś o bogach, czyli to już temat delikatnie zdradzisz, tak?
A. Tak. Temat, wszystko można zdradzić, bo już od dłuższego czasu Cube, bo to wydawcą jest Cube, o tej grze wspomina, ona już powstaje od bardzo dawna, ta gra.
Tak. Mhm. Tak.
Już bardzo dawno zresztą ją widzieliśmy, tak jak ona bardzo długo też czekała.
Mhm.
I to jest klimat taki, można powiedzieć, mitologiczny fantasy, czyli starcie bogów, czyli ja jestem na przykład Apollo, ty jesteś na przykład Thor i twoi wikingowie kontra moi Apollo to będzie Rzymianie.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Walczą ze sobą, więc tak to wygląda mniej więcej, czyli mamy jakby starcie i teraz miks tego świata prawdziwego i mitologicznego, bo mamy taktycznie oddziały łuczników, jakichś tam hoplitów, tarczowników, berserkerów, ale też zarazem mity ze świata i tak naprawdę tych światów jest wiele i to trochę od ciebie jako gracza będzie zależało, które chcesz sobie kupić.
Mhm. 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 Tak. Mhm.
Możesz mieć wszystkie, możesz mieć tylko jedno pudełko i taktyczna gra na planszy, tak, ale elementem losowym walki, więc to już nie jest takie wszystko matematyczne, więc
Mhm. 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 Okej. Troszeczkę przypomina mi Summoner Wars, jak tego nie opowiadasz, bo mamy grę taktyczną, gdzie mamy różne jednostki, które poruszają się o planszy, mamy też element losowości.
tak.
No i Summoner Wars też jest grą Cube'a. Czy jest tutaj jakaś zależność?
Zdecydowanie jest, to znaczy na pewno te skojarzenia są naturalne, ale to jest inna gra, więc jak to powiedzieć, Cube jest wydawcą rzeczywiście Summoner Wars w Polsce i tą scenę turniejową ma dobrze rozwiniętą.
Mhm. Tak.
Też fanów gry Summoner Wars w Polsce jest bardzo dużo.
Mhm.
I Summoner Wars już, że tak powiem, jest grą bardzo rozwiniętą i tyle. I teraz możesz, jeśli znasz Summonersy, wciągnąć się w coś innego, nowego, ale podobnego.
Mhm. Ale nie jest to sytuacja, w której gra jedna w drugą wyklucza i jak ktoś już grał w Summoner Warsów, to...
Nie, to znaczy podobieństwa są pewne widoczne, ale to jest inna gra, niezależny produkt, nowa gra, ona po prostu jakby ma podobne odczucie daje tego, że to jest pojedynek dwóch graczy, gdzie mamy plansze i oddziały i tak dalej.
Tak. Mhm. Tak.
No i też jakby ma wszystkie korzyści, które ma jak Summoner Wars, czyli to, że masz łatwy próg wejścia, kupujesz dwie armie, o, znam tą grę, już kumam, czy mi się podoba i czy chcę iść dalej i mieć tych frakcji więcej, wybierać sobie, szukać swojej najlepszej, ale też w ramach frakcji pewną różnorodność stosować.
Tak. Mhm. Mhm.
A sama gra ma sporo różnic.
Mhm.
Myślę, że dla mnie najciekawszą różnicą jest to, że tak ma różnorodne będą cele rozgrywki i układy na planszy, które będą w znaczący sposób zmieniały to, jak gramy.
Mhm. Mhm.
To jest jakiś przykład tego, a tak naprawdę tych różnic jest oczywiście więcej.
Mhm. Jasne. Ciekawe jest też to, że gra Summoner Wars jest już projektem zamkniętym, ale dosyć rozwiniętym. Tych postaci, tych nacji można było sobie dokupić mnóstwo, dodatków do tych nacji i tak dalej.
Tak. Tak.
Czy tutaj też myślisz, gra ma potencjał na dodatki i różne nowe rasy w ramach jakby tej samej planszy?
Zdecydowanie. Ja nie wiem, co mogę zdradzać. Więc zdradzę tylko tyle, że warto się Lumerią zainteresować na pewno.
Mhm. Mhm.
Jeżeli szukacie czegoś po prostu fajnego, dwuosobowego, niedługiego, nietrudnego, a zarazem wciągającego, to jakby jest bardzo dobry pomysł.
Tak.
Przy okazji jest to bardzo dobry pomysł, dlatego że Lumeria to jest projekt autorski Cube'a. Twórca gry jakby jest związany z tym wydawnictwem, jak oni robią tą grę od podstaw. Ona ma potencjał tego, że jak się w Polsce przyjmie, to też pójdzie gdzieś dalej w świat, więc jakby projekt autorski, a takie tym bardziej dostają u nas plusik.
Mhm. Mhm.
I na pewno będzie wydawca już ze swojej strony mówił więcej i zdradzał więcej na temat tego, jakie frakcje, kiedy, co i dlaczego, ale już niedługo zagram w to i już warto właśnie przypomnieć sobie YouTube'a, zasubskrybować, na Facebooku obserwować, będziemy o tym mówili więcej, pokażemy więcej, więc wszystko w swoim czasie na pewno będzie.
Tak. Odkurzyć kanał. I pewnie gdzieś tam jakiś nasz pojedynek też się pojawi przy okazji.
Nasz pojedynek się pojawi, ponieważ nie ma tak dużo kampanii, nie robimy już liczenia punktów, więc będziemy po prostu musieli się o coś założyć.
Tak. I to na pewno już nie będzie moja broda, Łukasz.
I... Nie, nie, nie. Więc wiesz...
Tak swoją drogą, nie wiem, czy zauważyliście, ale nowy look się pojawił, no bo fryzjery odmrożone, no to co?
Tak, fryzjery odmrożone. Więc ja <laughs> dzisiaj nie piszcie, ale możecie już w sercu myśleć, o co mamy się założyć.
Mhm.
A jak może wydawca nam coś zaproponuje, rzuci nam jakiś challenge. Mam nadzieję, że w ramach rozsądku.
W ramach dokładnie tego, co możemy tutaj fizycznie zrobić. Zapowiada się to bardzo fajnie. Ja się nie mogę doczekać. Grałem w prototyp i tym bardziej nie mogę się doczekać już takiej fajnie, ładnej, wydanej gry. No, więc zachęcam. Ja osobiście swoim prywatnym nazwiskiem Ciemniejewski R.
Polecasz, a ty, Ciemniejewski poleca.
Polecam. Tak.
Więc słuchajcie, Osadnicy Narodziny Imperium na aplikację polecamy. Piszcie, jakie wy aplikacje gracie. Sprawdźcie poprzedni odcinek New Frontiers.
A czy wspomniałeś, że my zagramy w tą aplikację, którą wybierzemy sobie spośród komentarzy wszystkich?
Nie wiem, czy wspomniałem, ale przypomnę. To, co wybierzemy, to my to sprawdzimy. To, co wy wybierzecie. I Lumeria, warto się tym zainteresować. Przepraszam za telefon, ale też za mój katar i alergię.
Telefon.
Ja, Przemysławie, żółty po prostu, tak jak serce mi podpowiada.
Ja zielony. Dokładnie. Bardzo dobrze.
Na dzisiaj to tyle.
Zdrówko. Do zobaczenia.
Hej.
Cześć.